Kiedy dawno, dawno temu w Judei, w swoim kraju, Żydzi wygonili złych Greków, którzy nie pozwalali im żyć po żydowsku i wierzyć w Boga tak, jak oni chcą, również wrócili do swojej świątyni i chcieli w niej znowu składać ofiary Bogu i palić światło na wielkiej, wspaniałej menorze, siedmioramiennym złotym świeczniku. Ale co się okazało? Grecy zostawili im tylko jedno malutkie naczynie z oliwą, które było wiadomo wystarczy tylko na jeden dzień palenia się tego świecznika. I zdarzył się cud. Światło na świeczniku, na tej wspaniałej menorze świeciło się przez całych 8 dni i można było w tym czasie przygotować nowy, święty olej, żeby paliło się potem przez cały czas. I dlatego na pamiątkę tego cudu mamy ośmiodniowe święto Chanuka.
Podczas Chanuki używamy specjalnego świecznika zwanego Chanukiją. Każdego dnia zapala się jedną świeczkę. Pierwszego dnia jedną, drugiego dnia drugą, trzeciego trzecią i tak dalej, i tak dalej, aż do 8, bo mamy 8 dni święta Chanuki. Wszystko oczywiście w odpowiedniej kolejności.
Podczas święta Chanuka codziennie dorośli i dzieci będą grać w drejdla. Bączek, który tu widzimy, na którym mamy hebrajskie litery. Literka Shin, Nun, Gimel, Hej, które układają nam się w hasło. Nes Gadol Hayasham. Wielki cud zdarzył się tam. Wszyscy będą radośnie śpiewać piosenki chanukowe, będą jeść cukierki, orzechy i będą kręcić bączka.
Chcę Wam opowiedzieć, jak obchodzimy święto Chanuka w Izraelu. To jest święto, które jest wyjątkowo wesołe i fajne dla dzieci. Z dwóch powodów. Przede wszystkim nie chodzą do szkoły przez 8 dni, ponieważ święto trwa 8 dni i każdego dnia jest uroczystość, na której zapala się świeczki, je się smaczne racuszki albo pączki i wszystkie dzieci co wieczór dostają jakieś małe prezenciki. Więc dlatego to święto jest tak popularne i wszyscy się bardzo cieszą. I Chag Chanuka Sameach, wesołych świąt Chanuki.
Chag Chanuka Sameach.